Po raz kolejny ulicami Zabrza przejechała Zabrzańska Masa Krytyczna. Był to już 13. przejazd pasjonatów kolarstwa. Start tradycyjnie odbył się z Placu Wolności, natomiast celem była zabytkowa kopalnia węgla kamiennego Guido, do której uczestnicy dotarli, pokonując 10-kilometrowy odcinek jazdy. Patronat nad całą imprezą objęła prezydent Zabrza Małgorzata Mańka-Szulik, która czynnie wspiera akcję. Ideą masy krytycznej jest uzmysłowienie kierowcom, że częścią ruchu drogowego są również rowerzyści. Cały przejazd przez miasto odbył się pod hasłem: My nie blokujemy ruchu, my jesteśmy ruchem. Impreza była okazją do promocji nowego wydawnictwa wydawanego przez Urząd Miasta pod tytułem Trasy rowerowe. Jest to przewodnik po zabrzańskim szlaku rowerowym, który wynosi blisko 60 km i wiedzie przez większość dzielnic naszego miasta, a także łączy się ze ścieżkami miast ościennych. Masa Krytyczna jest akcją cykliczną, odbywającą się w każdy drugi piątek miesiąca.